Kumacie tę logikę? Ja też nie, bo nie ma tu żadnej logiki, jest tylko biznes i hipokryzja. Z Krzysia w ogóle jest dobry żartowniś, lubi sobie pożartować, ale wcale nie chce się z nim bić. Wystarczająco mnie wypromował. A wy jakich znanych gwałcicieli lubicie? Krzysiu Stanowski to niezły zawodnik. Czy potraficie sobie wyobrazić, że wydał więcej książek niż Marcin Najman? Fajnie, że dziennikarz przechwala się, że sprzedał więcej książek niż sportowiec, ale w rywalizacji sportowej to już nie chcę z nim startować. Ale może ze mną wystąpiłby w oktagonie. Nie jestem sportowcem, ważę tylko sześćdziesiąt dwa kilo, a jego fani wielokrotnie mi pisali, że wystarczy na mnie dmuchnąć, żeby mnie zmieść jak śmiecia. Żartuję. To znaczy pisali mi takie rzeczy i wiele gorsze, ale wcale nie chcę się z nim bić. To znaczy chcę, ale wiem, że już mi nie pomoże, bo wystarczająco mnie wypromował. Zabawne to czasy, w których publiczne upokarzanie kogoś uważa się za promocję. No ale w takich czasach żyjemy. Niektórym wszystko kompletnie się pojebało, a inni sprytnie to wykorzystują. Na przykład taki Stanowski. Hejterzy go nienawidzą, bo wymyślił jeden sprytny trik. Lizać tym, dla których warto być miłym, a walić tych, którzy mu nie mogą zaszkodzić. No dobra, to nie Krzysiu Stanowski wymyślił bycie lizusem i cwaniakiem. Ale czy jest w Polsce większy lizus, cwaniak i hipokryta niż Krzysztof Stanowski? Nie kojarzę. A trochę ludzi znam. A wy znacie większego cwaniaka? Weźmy na przykład uchodźców. Jedną ręką Krzysiu pluł na uchodźców, że nie są prawdziwymi uchodźcami, tylko migrantami ekonomicznymi. Ale drugą ręką sprowadzał migrantów ekonomicznych z Kongo, którzy co prawda nie są prawdziwymi uchodźcami, tylko migrantami ekonomicznymi, ale są dobrzy, bo dobrze grają w piłkę w jego klubie. Bo oczywiście potrzebujemy w Polsce więcej piłkarzy, a nie jakichś tam lekarzy, architektów. Tacy lepiej niech umierają na białoruskiej granicy. Kumacie tę logikę? Ja też nie, bo nie ma tu żadnej logiki, jest tylko biznes i hipokryzja. Biznes to Krzysiu umie robić, szczególnie na krzywdzie innych osób. Fajny to jest kraj, gdzie poniżanie innych stało się sportem narodowym. Nie mówię teraz o Krzysiu, ale całej tej kulturze youtuberów i pranków i naśmiewania się z ludzi. Spójrzmy prawdzie w oczy. Kim by był Stanowski, gdyby nie Najman? Pewnie dalej musiał, musiałby pisać książki o piłkarzach i obrabiać im gałę. Przepraszam, grać z nimi w gałę. Nie jestem kibicem i trochę nie ogarniam całego tego lizania gały i tej piłkarskiej terminologii. Komentowanie grania w gałę najwyraźniej nie cieszy jak kiedyś, bo Krzysiu wymyślił sobie nowy sport, robienie z ludzi debili.
Bo na przykład ktoś wiersze pisze albo chce bronić Częstochowy. Najman jest jaki jest, też lubię się pośmiać, że mam lepszy od niego wynik w M M A, ale to nieprawda. Czy fakt, że ktoś przegrał kilka walk, oznacza, że należy robić sobie z niego pośmiewisko? Stanowski nie przyszedł na umówione z Najmanem spotkanie, a potem tłumaczył, że to żart. Bardzo śmieszny żart. Umów się i nie przyjść. Boki zrywać. Mm. Hmm. Z Krzysia w ogóle jest dobry żartowniś, lubi sobie pożartować, na przykład o gwałtach. Gwałty to taki śmieszny temat. Albo że Maja Staśko jest za brzydka, żeby ją zgwałcić. Bardzo zabawne. Albo pośmiejemy się z kogoś, że zna gwałcicieli. Nie wiem, jak można żadnych nie znać. Harvey Weinstein, Bill Cosby, Roman Polański, Mike Tyson. A wy jakich znanych gwałcicieli lubicie? Krzysiu nie zna. Co więcej, Krzysiu Stanowski twierdzi, że ukrywam gwałcicieli. Tak bardzo ukrywam, że wielokrotnie mówiłem o znanych mi przypadkach przemocy seksualnej, również na policji. Myślicie, że coś z tego wynikło? Co to jest za szkoła dziennikarstwa? Znaleźć sobie ofiarę i się nad nią znęcać. To w ogóle jeszcze dziennikarstwo czy znęcanie się? Po występie w Hejt Parku do dzisiaj ludzie biorą mnie za eksperta od mieszkalnictwa i pytają, jaki mogą mieć metraż mieszkania. Jakbym naprawdę był jakimś naczelnym architektem kraju. Trudno takim manipulacjom odmówić talentu. Na odcinku ze mną zarobił kilkaset tysięcy złotych podobno. Mi zapłacił siedemset. Genialne.
cztery i pół to zarabia odcinek dziennikarskiego zera, Teo zarabia dużo więcej.
Okej, no to tym bardziej mógłbyś się trochę podzielić. Z takim talentem mógłby reklamować pewnie nawet trucizny, na przykład alkohol albo hazard. Uuu, chyba to robi. Warto zapytać, gdzie byłby dziś Stanowski, gdyby nie Najman, Słowik czy ja. Na pewno nie sprzedawałby szklanek w Biedronce. Człowiek, który wygląda jak chodząca reklama piwa. Człowiek, który jest chodzącą reklamą piwa. A nie potrafi wyprodukować kufla do piwa? Nie mógł zadzwonić do Tyskiego? Halo, panie sponsorze, a jak wy robicie te szklanki, że wasze naklejki się nie odklejają? Zamiast tego zlecił wyprodukowanie szklanek w Rosji. To znaczy nie konkretnie on, jak mi potem tłumaczył. Nie my, Jasiu, tylko firma, która kupiła od nas licencję na użycie loga. To nie nasz produkt. Nie my zlecaliśmy produkcję i nie my za nią płaciliśmy. Świetne tłumaczenie. Będę korzystał. Jak mnie złapią za rękę, będę mówił, że to nie moja ręka, tylko firmy, której sprzedałem licencję na używanie mojej ręki. Ja nie wiem, o co z tym chodzi, ale Krzysztof wydaje się inną osobą, zależnie od tego, z kim rozmawia. Na przykład w odcinku z Korwinem próbował mu wytłumaczyć, że wcale nie jest agresywny i dobrze mu z tym.
Bo ja na przykład nie jestem agresywny i się dobrze z tym czuję.
Jest pan.
Ciekawe, czy Stanowski naprawdę w to wierzy. Tutaj chciałem po prostu, żeby poleciał ten fragment wypalać, wypijak, krzyczy wypalać, wypalać.
Wypdalać. Wyp...
To akurat to ma do mafii, która została wyp... więzienia dwadzieścia lat temu. Odwaga godna Ziemkiewicza, który zaczął walczyć z komuną dopiero po tym, jak upadła. Czy dziś już nie ma prawdziwych e, gangsterów, żeby trzeba było butować emerytów o wpływach meneli spod żabki? Słowik to taki potężny boss mafii, że nawet nie był w stanie wpłacić kaucji, żeby wyjść z więzienia. Dobrze, że Krzysiu się z nim rozprawił, bo dalej by rządził w M M A V I P. Panie, poszło Krzysiowi tak dobrze, że aż jego kolega Mateusz Borek musiał w... ze swojej federacji Gromdy. No ale racja, mafia powinna wypać dość tych gangsterskich metod łamania e, ludziom nóg i kręgosłupów, wywożenia do lasów. Na terapię, panowie. No chyba, że mi źle wyprodukowaliście szklanki, to do bagażnika i do lasu.
Kurwa, Stano, no weź wypuść mnie stąd, Stano! Weź, Stano, proszę, wypuść, Stano!
Zamknij mordę.
Taki żarcik. Nie to co ten straszny żarcik z zatrudnieniem Słowika przez Najmana jako bossa jego federacji. Jakoś gdy Słowik pojawił się w teledysku u Malika Montany i Tedego, Stanowski nie rozkręcał kampanii przeciwko promowaniu gangsterów. Co wolno raperowi, to nie Najmanowi. W ogóle lol, czy aby kapitalizm nie jest ufundowany na akumulacji pierwotnej kapitału, czyli zwykłej gangsterce? Jeśli chcesz walczyć z promowaniem gangsterki, może powinieneś zacząć walczyć z kapitalizmem, misiu, Krzysiu. <laughs> Walenie w emerytowanych gangsterów może dobrze się sprzedaje, ale niczego w tym kraju nie zmienia. Oczywiście trudno oczekiwać od dziennikarzy sportowych, żeby zmieniali świat, wystarczy, że są zabawni i schlebiają gustom Polaków. Ale czy nie byłoby lepiej, gdyby nie byli dupkami? W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam do oglądania kolejnych. Rabarbar. Pamiętam głos Wielkiego Brata z Wielkiego Brata. <laughs>